Co to znaczy być dzisiaj chrześcijaninem? To znaczy być uczniem Jezusa. A kto jest uczniem Jezusa? Czy wszyscy ci, którzy w niedzielę wypełniają kościoły, to są uczniowie Jezusa? Oczywiście, że nie. Więc kto jest uczniem Jezusa? Na tą odpowiedź, na to pytanie znajdziemy odpowiedź w Biblii. To Jezus powiedział: każdy, kto słucha mojego słowa i je wypełnia. A więc uczeń Jezusa to ktoś, kto posłuszny jest Jezusowi i wypełnia Jego słowo. I tylko tacy ludzie są uczniami Jezusa i tylko tacy ludzie mogą być określeni mianem chrześcijanina. Wszyscy inni niestety pracują na złą opinię prawdziwych chrześcijan. Czy to znaczy, że wszyscy inni, którzy nie słuchają Jezusa, nie mają z Nim nic wspólnego? Oczywiście, że tak. Nie mają z Nim nic wspólnego. Uprawiają jakąś religię, może być katolicka, może być protestancka, może być prawosławna, to nie ma żadnego znaczenia, ale to jest tylko religia, czyli ludzki pomysł na to, jak dostać się przed Boże oblicze. Oczywiście on musi spalić na panewce, ponieważ człowiek jest grzeszny. Poprzez ciało, umysł, ducha, duszę jest absolutnie przez grzech zniszczony. Nie może stanąć przed Bogiem. Tylko i wyłącznie ten człowiek, który narodzi się na nowo i będzie zbawiony, ten może bezpiecznie stanąć przed Bogiem. Czy to jest dla ciebie również? Czy to jest dostępne dla ciebie? Tak, pod warunkiem, że posłuchasz i wykonasz to, czego naucza Jezus Chrystus. A wtedy przekonasz się, jak twoje życie ulegnie radykalnej zmianie. I wtedy zrozumiesz, co to znaczy być prawdziwym naśladowcą Jezusa Chrystusa. I powiem więcej, wtedy dopiero posmakujesz wolności. Wtedy dopiero zrozumiesz, co znaczy wolny człowiek. Bo dzisiaj ludzie szukają wolności, ale poza Bogiem, bez Boga. I co się dzieje w efekcie? Stają się niewolnikami grzechu, diabła i tego świata. I to byłoby na tyle.